W dzisiejszym mega luźnym odcinku obejrzymy sobie, jak niszczarka niszczy satysfakcjonujące rzeczy.
O tak niszczy. Bzzz.
Mamy tutaj specjalistę od reakcji, znacie go na pewno z kanału Moja Reakcja na, albo na przykład z kanału Paweł Malinowski.
Lecimy z tym tematem.
A tu Martyna Zabawa.
Jeśli chcecie więcej takich potężnych duetów, zostawcie takie coś.
Film to jest godzina najbardziej satysfakcjonujących i relaksujących niszczarskich momentów. Godziny nie będziemy oglądać, ale jeśli film wam się spodoba, to...
Nagramy drugi odcinek.
Wiesz, co to jest?
To jest plastelina.
Pianka!
Pianka, ja powiedziałem wcześniej.
Fajnie brzęczy.
Cukierki landrynki. Ale będą... Nie, to miało w środku wodę, ale tryska.
To, to były takie kostki lodu Infinity, że wkładasz do zamrażarki, w środku ma wodę i zawsze...
A. Plastik z wodą w środku, okej.
Tak.
Napoje. Ole trysły!
Uuuu!
Uuu.
Wielkie ciastko!
Ze Squid Game'a.
Z jakiego Squid Game'a?
Nie oglądałaś Squid Game?
Nie. A tam było takie ciastko?
Widzowie, ona to jest jedyna osoba w Polsce, która nie oglądała Squid Game.
No sorry, ale to jest straszny serial.
Każdy oglądał Squid Game, prawda? Napisz w komentarzu Squid Game, jak oglądałeś albo oglądałaś.
A napisz nie, jeśli nie oglądałeś. <laughs> To wiesz?
Ludzik Lego z żelki.
Żelki, pyszna żelka. Mm. Aż mi ślinka pociekła. O Boże, co się...
O kurde.
Czekaj, dlaczego to...
Cofnij to. On to podpalił?
Dlaczego to się zapaliło?
To się zapaliło, bo sprężony gazu wybuchł i zrobiło...
I wy to sobie psikacie pod pachę. Co to jest?
Nie, co to jest?
To jest benzyna chyba!
Serio? Benzyna z zapalniczek?
Ford Volvo, Formuła Super, Engine Oil!
A, ale obrzydliwe.
A!
To było...
Ej, to się paliło, czy tylko było pomarańczowe?
Nie, to był pomarańczowy szlamik.
A to...
Węże z drewna. Ale się wiją anakondy.
<laughs> Mamo, możesz kupić mi niszczarkę? Synku, po co ci niszczarka? Piszcie, co wy byście chcieli wsadzić do takiej zniszczarki. Co ty byś chciał zniszczyć?
O! Swoją głowę najchętniej. Ciekawe, jakby trysnął mózg.
Fuj, to... Uuu, przestań. Co ja bym se trysnęła?
Pod pachę Aksa, lecimy dalej. A tu zwykły but.
To...
Szklany? Co?
To jest szklanka.
Szklanka z żelką w środku.
Ale fajnie trzeszczy.
Posłuchajcie tego. Jak się telepie tak.
O, żelka zaczyna wychodzić. Ale to długo trwa.
To mi się naj...
Słuchajcie, jakiś pojemnik z benzyną w ogóle pięć milisekund, a tutaj proszę, bardziej trwały jest szklany bucik z żelką.
To mi się najbardziej na razie podobało. Oby tam moja stopa nie trafiła.
O, weź nie pokazuj widzom, bo wyłączą film. Co to jest?
<gasps> To jest napój Skittles i to mega wytryśnie, patrz.
Eee, a czemu nie jest kolorowy?
Bo to mleczny napój Skittles.
To bardzo oszukańcze. O, o!
To będzie niezły pryk, no nie?
Squishy z tymi, jak to się nazywa? Orbiko? Orbitro?
Orbis, Orbis, tak.
Orbis! Trysno! Ło, Jak w loterii lotto!
To było dobre.
O!
Talerz pełen lodów wypełniony aż po brzegi.
Ej, to są moje ulubione lody.
Serio magnumy?
No.
Ej, a mój to kaktus. A twój, drogi widzu, jaki twój ulubiony lód?
Serio, twój kaktus?
Kaktus, no. Taki klasyczny kaktus. O, lo, donaty ekipy zmiażdżyli!
Ej, słuchajcie, one zostały zmiażdżone tak szybko, jak ja bym je zjadła.
Ja.
Co to? Zapałki!
Paczka zapałek, ale taka wielka paczka.
Co?
Wow. On to chyba podpala.
Nie, przecież to się samo przetarło.
Ale zapałki jak?
Ale zapałki mają do odpalania z boku.
Aha.
Siarkę mają.
Nie no, mocne. Tego, tego bym nie pomyślał, żeby wrzucić tam paczkę zapałek.
Ej, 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 ej. Ta zniszczarka jest niezniszczalna.
A jakby wrzucić niszczarkę do niszczarki, to by nigdy się nie, nie zepsuło nic.
O, to bym chciała zrobić.
One by się mieliły w kółko i nic by się nie stało. Powstałby wielki robot, czarna dziura, który wciągnąłby cały świat.
Nie podsuwajmy tego pomysłu.
No. Nie.
Co to jest?
To jest, słuchaj, żelatyna z trzema puszkami coli, nie?
Dlaczego ktoś w ogóle zrobił taką konstrukcję?
Gościu jest naprawdę kreatywny, że robi takie rzeczy.
Moim zdaniem on jest trochę psychopatą.
Tak.
Kawka!
O, nawet nie ma kawki.
Ej, chcesz zmieloną czy rozpuszczalną?
<laughs> Właśnie tak w Starbucksie mielą kawę, nie? O, patrz, nawet kubek wciągnie, patrz.
No właśnie tak, kurde.
Widzisz? Łamie go po trochu kruszy.
O ja.
Tak właśnie obalano komunizm, widzowie. Po trochu kruszał.
Dlaczego komunizm?
<laughs>
O czym ty w ogóle mówisz? Od kiedy tutaj poruszamy polityczne wątki, Paweł? Coś ci się pomyliło.
Od kiedy startuję na prezydenta YouTube'a? Głosujcie na mnie.
A jakie masz postulaty?
Dużo łapek w górę pod każdym filmem u każdego. Zrobimy łapkową inflację, drodzy widzowie.
Ale wtedy nikt nie będzie miał.
O to chodzi.
<laughs>
<laughs> O kurde, karta graficzna.
A skąd wiesz, że graficzna, a że nie jest to procesor? Tak się znasz?
Bo procesor jest taki malutki, kwadratowy, serio.
Czyli to tylko i wyłącznie karta graficzna?
Albo dźwiękowa. Wow, cztery telefony. To po prostu pryskają na wszystkie części.
A wiesz, kto ma cztery telefony?
Dokładnie tak. Ludzie handlujący samochodami, bo mają taki biznes, że muszą od czterech klientów odbierać. Nazywają się dealerzy samochodowi. O kurde, wielka galareta z popcornem, patrz.
Co to? Z popcornem?
No, włożył w galaretę popcorn. Ja bym tą galaretę zjadł. Kreda!
Kreda!
Wow!
Cicho, chcę posłuchać, jak trzeszczy. Jak dzwoneczki. Dzwonek do szkoły! Dzyń, dzyń, dzyń! Nie usłyszycie go przez dwa miesiące!
Co ty mówisz?
Wesołych wakacji!
A, właśnie tak! O, folia bąbelkowa! Takie, takie wkłady do paczek bardziej.
Ale pisz.
Ogromny popit! No nie, nie gadaj, że będzie wszystko klikał. Głąbie wkładaj to tam.
<laughs> Opona rowerowa, a słuchajcie! Paweł został rowerzystą. Kupił buty na rower.
Możecie wbijać na mój Instagram, będą tam zdjęcia na rowerze, tak.
Zdjęcia na rowerze!
O, tutaj przejechałem pięćdziesiąt kilometrów. Uuu. <laughs> Nie no.
Kto też lubi pedałować, pisze w komentarzu.
<laughs>
Co to jest?
Potwory.
Ale zrobiły.
Ale na koniec pierdnęły.
To znowu dziwne żelki.
Fuj. Ciekawe, jak on potem taką maszynę czyści, nie?
Nie czyści. Albo wlewa do niej dużo wody.
Jakby tam rękę włożył, byłoby fajnie. Sztuczną oczywiście, od manekina.
Znaczy myślę, że włożył nie jedną, tylko nie swoją. Co się...
Ale beka.
Ty!
Złożone z miliona części, cofnij. Wow.
Ona jest z papieru tak jakby.
Nie wiedziałem, że tarcza jest z papieru. Myślałem, że jest z gumy.
Mydełko daw!
Mydło! Nigdy nie upuszczaj mydła o trzeciej A M. Młotek do parawanów na plaży. Ej, najlepsze parawany <laughs> tylko na chomiksfir kropka p l.
komiksfir kropka p l.
Serio, zobaczcie, jakie ładne.
A na martyna zabawa kropka p l macie zniżkę na wszystko. Markery. Tego też nie zobaczycie przez najbliższe dwa miesiące.
A jak ktoś lubi malować?
No to on zobaczy. Ale się kolorowo zrobił ładnie.
Tak.
Aż zbliżył artysta, proszę bardzo.
Wow.
Zabawki dla psów. Bardzo fajne.
<laughs> Ten ostatni pisk, powtórz to. Sztuczne kut...
Arbuz trzaśnie!
Ale go zjadło, tak ja wcinam arbuza.
Mm. Arbuz to mój ulubiony owoc. A jaki jest twój? A jaki jest twój?
<laughs>
Co jest w środku? Kokos! Nie, typ ma ewidentnie kokosa na muniu, nie?
Kokos! Ale pęknął ten kokos.
Ale piękny i biały w środku.
Jak nie wiecie, jak otwierać kokosa, kupcie maszynę taką jak on ma i macie otwartego kokosa. Piankowe pianki.
Oj, ale żeby palców nie wcisnął.
Oj, dociska ręk. Widzowie, zamknijcie oczy, bo może być grubo tutaj.
One hour later.
Chyba jest to pierwsza rzecz, której maszyna nie może ze- zeżreć.
No ciężko idzie.
Ja nie mogę, dobra, trzy godziny później, no nie? Znowu te żelki.
Kule. Magiczne winogrona. No i to było coś fajnego, naprawdę.
Wow. Piłeczki, kolorowe piłeczki tenisowe.
Lotto już nie oglądamy. Jeśli nie chcecie zniszczyć naszych marzeń, to zostawcie dziesięć tysięcy łapek w górę i nagramy kolejne niszczarskie filmy.
A jak będzie sto tysięcy wyświetleń, to kupujemy taką niszczarkę i będziemy wkładać tam, nie wiem, na przykład buty Martyny Zabawy.
Nie, na pewno nie.
Puu!